Na chwilę przed odlotem odwiedzam moją ukochaną Filadelfię i pozdrawiam Was z Parku Miłości, Love. I pokażę Wam miejsce dosyć szczególne, artystyczne, a nawet magiczne. Dlaczego magiczne? A to za chwilę się przekonamy. Aby dojść, aby dojść do miejsca, o które mi chodzi, trzeba przejść obok ratusza filadelfijskiego, czyli City Hall, a także obok siedziby masonerii filadelfijskiej, a nawet światowej, bo to jedna z głównych lóż. Proszę, tak niby nie lubią kościoła, a stylizują się na kościół. Ale chyba wiem dlaczego, ponieważ oni na-, nie nazywają tego budynku lożą, tylko temple, Masonic Temple, czyli po prostu masońska świątynia. No, a my idziemy dalej. Kiedy ostatnio tu byłem, to zaczęto budować tutaj lodowisko, a w tej chwili, jak widzimy, piękna, duża fontanna. Dzieci się bawią, bo jest bardzo, bardzo ciepło w, no, w Filadelfii w tej chwili około trzydziestu stopni. Ale na szczęście nie ma jakiejś paskudnej wilgoci, więc bardzo przyjemnie się to miasto zwiedza i odwiedza. Spod City Hall. Na ratuszu, na City Hall króluje pan William Penn. A od ratusza ciągnie się droga, która na Manhattanie nazywa się Broadway, a tutaj Broad Street. Ale też jest drogą, aleją bardzo uczęszczaną, zakupową, z wieloma też teatrami, a nawet teatrami muzycznymi. I właśnie tą drogą podążam, aż osiągnę słynną South Street, ulicę Południową, ulicę artystów i różnych innych ciekawostek, do których podążam. Filadelfia ma też takie piękne, urokliwe, zacienione uliczki, którymi się cudownie spaceruje w czasie upałów. To na przykład ulica jedenasta. Świetnie zrobiona, nie odczuwa się absolutnie wysokiej temperatury, bo drzewa dają piękny cień. A właśnie, skrzyżowanie tutaj jedenastej z jakąś inną.
Słoneczko pięknie świeci, a ja właśnie dotarłem do ulicy South Street, ulicy Południowej, która jest najciekawszą, najbardziej barwną uliczką w Filadelfii. A przy niej leży właśnie to magiczne miejsce. Już za momencik. Dotarłem, a ta ściana to przedsmak tego magicznego miejsca, ponieważ ono nazywa się dosłownie Magic Gardens, czyli ogrody magiczne filadelfijskie przy South Street. Już ludzie czekają na wejście, ponieważ ogrody otwierane są o godzinie jedenastej. Ja mam bilecik na jedenastą trzydzieści, więc w drugiej grupie wejdę i za chwilę wam pokażę, o co tu w tym wszystkim chodzi. Kolejka czeka już na wpuszczenie, a to po prostu jeden z artystów stworzył w tym miejscu niezliczone uliczki, taki w sumie labirynt stworzony z różnych szkieł, luster, butelek. Jest to miejsce dzisiaj nazywane właśnie Magic Gardens. Przychodzą tutaj narzeczeni, szukają się w labiryncie, a jak się znajdą, to się pobierają. Tak właśnie zrobił mój bratanek. No to wchodzimy do Magic Gardens w Filadelfii. Wszystko z tych różnych odłamków lustrzanych, szklanych i butelkowych.